Hej, nie wiem, czy wiesz, <laughs> a być może wiesz, bardzo wiele kobiet cię sprawdza. Nie wiem, czy nie wszystkie, ale na pewno duża większość. Bym śmiało nawet powiedzieć, że wszystkie kobiety na pewno na którymś polu będą cię badały, będą cię sprawdzały gdzieś tam <laughs> w którymś momencie życia czy krótkiej chwili. Tak mógłbym powiedzieć przynajmniej z własnych obserwacji. Więc idąc dalej tą ideologią, że kobiety często sprawdzają, sprawdzają w różny sposób. Często sprawdzają również w taki sposób, na ile ty mo- i możesz sobie, na ile ona może sobie z tobą pozwolić. Czyli specjalnie zrobi coś, co wie, że może cię zdenerwować i patrzy, jak ty się zachowasz, jak zareagujesz i czy jesteś takim panem do przesunięcia sobie, czy się będziesz denerwował, bo jeżeli zobaczy, że denerwujesz się raz, <laughs> cię wyprowadziła z równowagi, drugi raz cię wyprowadziła z równowagi, trzeci raz cię wyprowadziła z równowagi, to jak myślisz, na jednej randce, mówimy, takiej dwugodzinnej, wyprowadziła cię kilka razy z równowagi, to jak myślisz, co dalej będzie z tobą robiła? Ale jeżeli masz drugie, drugą opcję, jeżeli zobaczy, że jesteś gościem, którego ciężko wyprowadzić z równowagi, że tutaj lekko zażartowała, uszczypliwie raz, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, bo są też takie kobiety, a ty elegancko z tego wychodzisz z uśmiechem na twarzy i cały czas prowadzisz rozmowę, prowadzisz dialog, prowadzisz, yy, prowadzisz wasze spotkanie, to w tym momencie ona już widzi, z kim ma do czynienia i nie będzie tak łatwo ciebie po prostu wyprowadzała z równowagi. Ale to wszystko zależy od ciebie, od poziomu twojej wiedzy, od tego, jak szybko zrozumiesz, z kim masz do czynienia, jak szybko zobaczysz jej plusy i minusy, jak szybko po rozmowie krótkiej, tej krótkiej randce zobaczysz wiele jej plusów, wiele jej minusów i będziesz mógł swobodnie i na luzie tą randkę przeprowadzać, ale pod swoim bardziej kątem, żeby ona o tobie bardziej myślała niż ty o niej. Czy potrafisz coś takiego zrobić? Czy zdarzyło ci się również, że będąc na jakiejkolwiek randce z kobietą lub na jakimś spotkaniu z kobietą, ona patrzyła na to, jak wyprowadziła cię z równowagi, a ty wielokrotnie się zdenerwowałeś, wielokrotnie przerwałeś to spotkanie, wielokrotnie wybuchłeś, wielokrotnie zachowałeś się tak, jakbyś teraz więcej już się nie zachował, ponieważ to było wasze ostatnie spotkanie, bo zrobiłeś jakiś nerwowy ruch, nerwowy gest, który jej już na starcie, na pierwszym spotkaniu się nie spodobał i już nie macie ze sobą kontaktu. Czy chciałbyś takie coś zmienić? Chciałbyś stać się w tym momencie trochę lepszą wersją siebie, trochę lepiej odczytywać tą kobietę na tym spotkaniu, żeby po prostu ci było łatwiej? Jeśli tak, na dole masz link do moich szkoleń akademia myślnik d m kropka p l. Zapisz się już teraz. Ja jak zawsze dziś pozdrawiam Cię z przepięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek i pamiętaj o tym, aby <laughs> nie pozwolić się wyprowadzać na pierwszym, drugim, piątym, dziesiątym spotkaniu kobiecie, tylko reagować na wszystko z uśmiechem, z luzem i z żartem. Jeżeli ta kobieta robi, robi to z premedytacją, to po prostu to ty nie przyjdź na następne spotkanie, znajdź sobie inną kobietę, a jeżeli tak bardzo ci się podoba, taka jest <laughs> seksowna, to przyjdź na to spotkanie, ale z mądrzejszą rozmową, z rozmową, którą to ty poprowadzisz i z luźnym, uśmiechniętym nastawieniem. Trzymaj się ciepło. Hej!